Witam Państwa serdecznie w Imperium Kobiet. Dzisiejszy odcinek realizowany jest w salonie optycznym. W tym miejscu będziemy rozmawiać z moim gościem, a w zasadzie przedstawicielem tego miejsca, o tym, jak powinna wyglądać profesjonalna, dobra wizyta w salonie optycznym, jakie są trendy modowe na najbliższy sezon wiosenno-letni, jeżeli chodzi o okulary przeciwsłoneczne i wiele innych ważnych informacji, które powinnyśmy wiedzieć w tym zakresie. Zapraszamy serdecznie i witam bardzo serdecznie Panią Zofię Szewczyk. Witam Cię, Zosiu.
Dzień dobry.
Jak wygląda wizyta w salonie optycznym, profesjonalna, dobra, gdzie jest klient dobrze zaopiekowany?
Moim zdaniem nawet bardzo świadomy klient, wchodząc do salonu optycznego, może poczuć się oszołomiony ilością produktów. Nawet tutaj na miejscu mamy kilka tysięcy opraw okularowych. Do tego dochodzą różni producenci soczewek okularowych, które występują w wielu materiałach, konstrukcjach, tak jak na przykład okulary progresywne czy ze wsparciem akomodacji. Do tego jest szereg powłok uszlachetniających i najróżniejsze barwienia.
Czyli jak pomóc temu klientowi, żeby właśnie przebrnął przez ten natłok asortymentu?
No tutaj najważniejszy jest doświadczony doradca klienta, który przeprowadzi bardzo dokładny wywiad i rzeczywiście pozna potrzeby klienta i dopasuje produkt, który jest najlepszy dla niego, tak? Nie jest to coś takiego po prostu, że byle było, tak? Tylko rzeczywiście dopasowane do jego rzeczywistych potrzeb.
Biorąc pod uwagę to, że może tu trafić klient, który ma jakąś trudność ze wzrokiem, z widzeniem, czy na pierwszym spotkaniu możemy liczyć na to, że zostanie umówiona bądź przeprowadzona od razu wizyta z lekarzem okulistą?
Jeżeli chodzi o dostępność wizyt, to jest to różnie, ponieważ czasami do lekarza okulisty trzeba czekać tydzień, 2 tygodnie na wolny termin, ale zawsze na miejscu mamy optometrystę, który jest w stanie zbadać od ręki, czy też z niewielkim oczekiwaniem, tak jeżeli akurat ktoś jest w gabinecie w tym czasie.
I to już daje obraz do tego, czy należy umawiać się na wizytę do okulisty.
Tak, daje i też już będziemy mieć świadomość, jakie są moce, tak? Więc nawet jeżeli nie ma żadnych chorób oczu czy problemów, to na podstawie takiego badania optometrycznego możemy wykonać okulary.
Czyli to badanie jest takie istotne, wydaje mi się.
Tak, często wiele wad jest nieuświadomionych, tak? Ktoś jest przekonany, że widzi świetnie i dopiero w gabinecie okazuje się, że tak nie jest.
Czy badanie optometryczne musi przeprowadzać lekarz?
Lekarz przeprowadza, może je przeprowadzać, tak, nie musi, w zależności od potrzeb, tak?
Mhm.
Przeprowadza wywiad z pacjentem i stwierdza, czy jest potrzebna jakaś taka, jest dokładniejsze badanie, czy trzeba zapuścić krople, czy wystarczy właśnie samo badanie refrakcji, czyli to wady wzroku.
Okej. Biorąc pod uwagę to, że zbliżamy się, w zasadzie już rozpoczęliśmy sezon wiosenno-letni, trochę kapryśna pogoda, ale jednak, jakie są tendencje, jeżeli chodzi o aspekt modowy, biorąc pod uwagę oprawki przeciwsłoneczne, okulary przeciwsłoneczne?
Mhm. Bardzo popularne są teraz oprawy duże, często geometryczne, kwadraty, wieloboki, nawet oversize'owe, ale nie tylko takie ciemno barwione, takie typowo przeciwsłoneczne na piękną pogodę, ale również delikatnie barwione, kolorowe, na przykład żółte czy niebieskie, lekko pomarańczowe. I cały czas jeszcze dużą popularnością cieszą się takie nieduże oprawki, tylko dosłownie zsunięte często, tak, na czubek nosa, które bardziej są elementem wizerunku niż dają jakąś ochronę przeciwsłoneczną.
Czyli takie skrajności. Biorąc pod uwagę to, że chciałybyśmy podążać za tym, co modne, czy te wymienione przez Ciebie oprawki, modele są dla każdej z nas? Czy tutaj jakby trzeba mieć jakieś takie typowe cechy urodowe, które dają nam możliwość ubrania chociażby dużych geometrycznych wzorów?
Na pewno trzeba przymierzyć, tak? Nie ma czegoś takiego, że gdzieś zobaczymy zdjęcie i spodoba nam się na jakiejś osobie, czy na modelce, czy na koleżance, tylko trzeba przyjść, przymierzyć, zobaczyć, czy takie rozwiązanie jest dla nas. Jest wiele też rozmiarów, więc może być geometryczna mała oprawa, która jest na małą buzię, ale na tej małej będzie wyglądała dobrze, jakby odpowiednio.
Mhm.
I są też twarze, które wymagają większych opraw i rzeczywiście wtedy potrzebna jest na przykład oversize'owa, żeby dawała ten efekt takiego trochę większego stylu.
Czyli zdecydowanie potrzebna jest tutaj wizyta w salonie optycznym.
Tak, jest niezbędne.
Na stronach internetowych trochę ryzykowna sprawa zakupić.
No, można trafić. Rzeczywiście są czasami takie twarze, którym pasuje wszystko i takie osoby mogą sobie na to pozwolić, że zamówią coś i praktycznie zawsze będzie pasowało, ale to się zdarza bardzo rzadko i jeżeli ktoś chciałby być pewnym, że podjął dobrą decyzję, to musiałby pewnie zamówić tych oprawek, myślę, minimum kilkanaście <laughs> i potem odsyłać to wszystko, tak?
No to jest trudne, utrudniające życie.
Mhm, tak, tak.
A czy marki, które u Was goszczą, sprzedajecie w salonie, są spójne, jeżeli chodzi o trendy, czy tutaj są też różnorodne wyznaczniki?
Są pewne tendencje, które się powtarzają w wielu markach, ale też każda marka ma jakieś swoje elementy charakterystyczne, które są rozpoznawalne dla niej. Tak? Czyli na przykład jeżeli widzimy osobę, która ma okulary, które mają taką bardzo płaską górę, to jeszcze takie nitowania tutaj w rogu, no to jest praktycznie pewne, że to jest oprawka Celine, dajmy na to.
Mhm. Czym należy się kierować, wybierając dla siebie model okularów?
Co jest najważniejsze?
Przede wszystkim tym, co nam się podoba, tak? Bo każdy ma swój styl i czasami może być tak, że to nie jest konieczne, zgodne z aktualnymi trendami, ale jeżeli ktoś się w tym czuje dobrze, podoba się, no to tym przede wszystkim należy się kierować. Oprócz tego jeszcze komfortem, wygodą, tak? Oprawka musi dobrze leżeć na nosie, nie może się opierać mocno o policzki, bo to jest po prostu niepraktyczne. Więc są pewne zasady, którymi warto się kierować. Można je delikatnie naginać, tak, ale no są też takie rzeczy, których nie warto po prostu zmieniać w tym przypadku.
Przełamać. Kiedyś panowała taka opinia wśród specjalistów w salonach sprzedaży okularów, że nie należałoby nosić okularów, które mocno wykraczają poza ramy twarzy. Czy to teraz się nie sprawdza, biorąc pod uwagę te duże oversize'owe modele?
Tak, to się nie sprawdza <laughs> już tak zupełnie. Chociaż jeżeli ktoś ma bardzo drobną buzię, to takie oversize'owe okulary dodatkowo ją pomniejszają, tak? Więc w przypadku takich standardowych twarzy większych to jak najbardziej jest to popularne teraz rozwiązanie i wygląda bardzo fajnie. Tym bardziej, że jednak okulary przeciwsłoneczne też zazwyczaj powinny pełnić tą funkcję ochrony przed słońcem, więc im większa jest ta soczewka, tym więcej zakrywa twarzy, tym lepiej chroni przed słońcem, tak.
Bezpieczniej, bezpieczniej. Czy należy mieć kilka par okularów? Mam na myśli tutaj stylizacje, które kobiety sobie przygotowują na co dzień. Czy tutaj też należałoby się pokusić i wprowadzić jakiś porządek?
Nie powiedziałabym, że należy, ale na pewno warto. To jest tak troszkę jak z butami. Warto mieć okulary dobrane do potrzeb, jeżeli ktoś dużo czasu spędza na powietrzu albo jeździ na wakacje do ciepłych krajów, gdzie jest rzeczywiście mocne promieniowanie i światło razi, to warto mieć okulary typowo właśnie chroniące przed słońcem z ciemnym zabarwieniem, które da nam komfort przebywania w takim miejscu. A jeżeli ktoś więcej czasu spędza w takich, uprawiając sporty, to warto wtedy, wiadomo, zainwestować w coś takiego, co sprawdzi się w tym przypadku na przykład pod kask czy pod okulary jeszcze jakieś ochronne, jeżeli potrzebuje tego. Ale czasami też to jest tylko kwestia i wyłącznie wizerunku, jaki potrzebuje czegoś, co by pasowało do stylizacji i wtedy to też jest okej, tak? To jest bardzo indywidualna sprawa.
Czy zabarwienie soczewek może mieć wpływ na jakość pełnionej funkcji okularów? Czy tutaj zbyt jasne wybarwienie soczewki może być w ogóle zdyskwalifikować model?
Jak najbardziej, no bo właśnie takie okulary na pełne słońce nie nadają się, delikatne barwienia, tak zwane makijażowe, czyli na przykład 30% różowego zabarwienia nie będzie dawało takiego komfortu przebywania na słońcu.
Mhm. Po czym poznać, że okulary są dobrej jakości?
Powiem szczerze, że to czuć, <laughs> jeżeli ma się doświadczenie, tak? Widać po materiałach, jakie są użyte, jak są wykończone, z jakiego źródła pochodzą, tak? Z jakiego kraju też często Na przykład acetat japoński jest bardzo dobrej jakości, jeżeli coś było wykonane w całości, jeszcze dodatkowo w Japonii, to możemy tak zaufać tej ich manufakturze, więc to wszystko zależy i warto też polegać na swoim specjaliście, bo samemu, jeżeli ktoś się na tym nie zna, to ciężko będzie to ocenić.
Śmiało. A czym należy się kierować, kupując okulary?
<laughs> No właśnie, warto mieć zaufanie do specjalisty, który przeprowadzi taki wywiad i zada takie pytania, o których często nawet nie pomyślimy. My mieliśmy takie sytuacje, że niektórzy aż dziwili się, jakie my pytania zadajemy, bo nie wiedzieli w ogóle, że to ma znaczenie. Często nawet można się obrazić za niektóre pytania, ale naprawdę nie warto, bo my tylko chcemy właśnie tak dowiedzieć się na tyle dużo o kliencie, żeby wybrać rozwiązanie idealnie dopasowane do niego.
Da się idealne rozwiązanie dopasować.
Tak, da się, <laughs> da się.
Mhm.
Czasami jest to kosztem czegoś innego, ale wtedy właśnie warto mieć na przykład kilka par i wtedy będzie na każdą okazję.
Postawić na... Mhm. Mhm. Biorąc pod uwagę to, że duża część społeczeństwa ma wadę wzroku, czy tutaj są jakieś alternatywy dla osób takie, które mają okulary korekcyjne, a potrzebują jakiegoś sposobu też ochrony przed słońcem?
No tutaj jest tak naprawdę kilka możliwości i różne są preferencje, bo można na przykład zacząć od soczewek fotochromowych, wtedy one pod wpływem promieniowania ultrafioletowego przyciemniają się i dobrać takie oprawki, żeby pasowały zarówno w tej wersji korekcyjnej i przeciwsłonecznej.
Mm.
I to jest takie w sumie najwygodniejsze może praktycznie rozwiązanie, dużo osób je wybiera, takich, które nie chcą zmieniać opraw, tak, nie chcą za bardzo kombinować, tylko chcą mieć ochronę, mają często wrażliwe oczy, przeszkadza im słońce i to jest wtedy super rozwiązanie.
Korzysta. Całoroczną.
Kolejnym rozwiązaniem są oprawy przeciwsłoneczne z szkłami barwionymi z mocą, czyli dokładnie te same moce, które mamy w okularach swoich korekcyjnych, tylko jeszcze tylko soczewka jest barwiona. I wtedy, kiedy wychodzi słońce, po prostu zmieniamy całe okulary na te z mocą.
Mhm. Mhm. Czyli drugi model po prostu.
Tak. Tylko też zawsze trzeba mieć te dwie pary przy sobie, bo na przykład kiedy wchodzimy do pomieszczenia, a w tych ciemnych będziemy już kiepsko widzieć, więc trzeba je zdjąć, założyć te zwykłe korekcyjne i wtedy jesteśmy w stanie funkcjonować normalnie też w pomieszczeniu.
A czy soczewki, które nam niwelują naszą wadę i możemy sobie na to założyć zwykłe, niekorekcyjne okulary przeciwsłoneczne, jest to chwyt dozwolony, czy niekoniecznie?
Dwie pary okularów na raz?
Znaczy nie, soczewki w sensie soczewki kontaktowe.
<laughs> Kontaktowe. Tak, jak najbardziej to też jest świetne rozwiązanie, bo wtedy właśnie eliminuje ten problem, że musimy mieć ze sobą dwie pary okularów, tak.
No bo to jest chyba trudne generalnie.
Tak, na przykład ja preferuję takie rozwiązanie, noszę soczewki kontaktowe i ponieważ też mam dużą wadę, Nie wygląda to zbyt estetycznie w niektórych okularach przeciwsłonecznych. Nie, miałabym dużo mniejszy wybór okularów przeciwsłonecznych, gdybym chciała zrobić sobie do nich swoje moce szkieł. Dlatego wygodniej jest mi po prostu założyć soczewki kontaktowe i wtedy mam tak, pełen wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o oprawki przeciwsłoneczne i kiedy wchodzę, to po prostu zdejmuję te okulary, nie muszę gdzieś szukać swoich korekcyjnych.
Pełen wachlarz. Mhm. Od jakiej wady jest problem, jeżeli chodzi o różnorodność i rozpiętość okularów przeciwsłonecznych?
Nie ma takiej konkretnej granicy. No, im większa, tym jest trudniej. Dodatkowo też nie wszystkie okulary przeciwsłoneczne nadają się do wymiany szkieł, bo są też takie modele, które mają już tak wbudowane soczewki albo w taki sposób są te soczewki zrobione, że straciłby cały efekt, tak? I nie ma możliwości zrobienia tej opcji korekcyjnej w nich.
Czyli to bardziej w tym względzie.
Również tak.
A czy możesz nam pokazać najbardziej modowe okulary, takie, które są w tym momencie takie majstersztyk, że tak powiem, wśród okularów?
Takie najpopularniejsze modele to w tej chwili właśnie, tak jak mówiłam, są te geometryczne, często sześciokąty, pięciokąty.
Dokładnie. I czy ten model to jest model dla wszystkich?
Nie, nie dla wszystkich. Tak jak mówiłam, trzeba przymierzyć, tak, bo tutaj rozmiar może nie być właściwy, albo oprawka się będzie opierała na policzkach, albo wystawała gdzieś za bardzo poza twarz.
Policzkach.
Niby akurat ta oprawka ma noski, więc można ją troszkę wymodelować, dlatego też to jest bardzo ważne jednak, żeby przyjść do salonu optycznego, bo należy wymodelować oprawkę do konkretnej twarzy, zagiąć zauszniki odpowiednio, żeby się nie wpijały w skronie albo nie odstawały za uszami, czy właśnie dopasować noski tak, żeby oprawa była na odpowiedniej wysokości.
Mhm. Mhm.
Tutaj też oprawa geometryczna z delikatnym barwieniem, takim właśnie, który niekoniecznie jest na pełne słońce, ale na pochmurny dzień czy do jakiejś konkretnej stylizacji bardzo fajnie wygląda.
Mhm.
Te też tutaj z delikatnym zabarwieniem się prezentują bardzo ciekawie przy...
Już takie bardziej klasyczne, bardziej wydaje mi się, że te modele już troszkę gdzieś tam się pojawiały. Najbardziej chyba takie
Tak, akurat ten kształt takiego awiatora to jest bardzo ponadczasowy i też pasuje na bardzo wiele kształtów twarzy, dlatego dużo osób go wybiera, bo po prostu się sprawdza.
ponadczasowe. Mhm. Mhm. A te małe modele to są modele te, o których wspomniałyśmy wcześniej?
Tak, takie niekoniecznie, tak, niekoniecznie też ochrona przed słońcem, bardziej element stylizacji, często zsunięte gdzieś na czubek nosa, tylko tak, żeby zaprezentować.
Czyli taka skrajność. Czyli taki gadżet.
<laughs> Tak, gadżet, bardziej gadżet.
Mhm. I te białe?
To tak samo, też właśnie taka nie za duża oprawka, koci kształt, bardziej wyrazista.
Podobne. Okulary to nie tylko ochrona, ale również biżuteria. Który model według Ciebie jest najbardziej biżuteryjny i może być elementem takim, który nam okrasi naszą całą stylizację garderobianą?
Mamy wiele takich modeli. Chanel tutaj z perłami, z łańcuszkami, czy Gucci z takimi wisiorkami przy zauszniku. To jest coś takiego bardzo już charakterystycznego, konkretnego i też nie jest to rozwiązanie dla wszystkich. Są osoby, które cenią sobie bardziej minimalizm, a są osoby, które właśnie traktują okulary bardziej jak biżuterię i wtedy to super się sprawdza.
Czyli marka Chanel jest najbardziej takim promotorem wśród takich biżuteryjnych modeli?
Jeszcze Bulgari też jest bardzo znane i te marki biżuteryjne typu Cartier właśnie, gdzie przede wszystkim marka znana jest ze swoich wyrobów biżuteryjnych, a gdzieś ma też oprócz tego swoją linię okularów.
Czy kobiety lubią takie okulary?
Lubią, tak, chociaż nie jest to, bym powiedziała, większość kobiet. Myślę, że raczej mniejszość lubi takie okulary, bo jednak też oprócz tego często chcemy założyć swoją biżuterię, tak, i wtedy jeżeli to się jeszcze połączy z okularami, to robi się tego zbyt dużo, tak, więc jeżeli zakładamy okulary z takimi mocnymi motywami biżuteryjnymi, to trzeba troszeczkę przyhamować, <laughs> tak, wreszcie.
Nie. Stonować, no dokładnie. Co się kryje w określeniu polaryzacja?
Polaryzacja jest często stosowana w okularach przeciwsłonecznych nie w celu ochrony przed promieniowaniem ultrafioletowym, ale redukcją takich rażących odblasków, ponieważ ona uporządkowuje wiązki światła, tak żeby właśnie nie odbijały się. Szczególnie jest to przydatne w przypadku przebywania nad wodą czy na piasku, ponieważ niweluje właśnie te odbicia i widać, co jest pod powierzchnią wody, albo na drodze dla kierowców poprawia kontrast widzenia. Jest to bardzo przydatna funkcja okularów przeciwsłonecznych, ale też nie we wszystkich przypadkach się sprawdza.
No więc właśnie, chciałabym zapytać, czy we wszystkich zakupionych w salonie optycznym te okulary są, zastosowana jest ta polaryzacja?
Nie we wszystkich, zdecydowanie nie we wszystkich. Często właśnie w tych typowo takich związanych bardziej z modą i wizerunkiem niż z funkcjonalnością w oprawach nie ma tej polaryzacji.
Mhm.
I też w oprawach na przykład takich dedykowanych sportom zimowym nie jest to dobre rozwiązanie, bo większość narciarzy czy snowboardzistów uważa, że przez to, że niweluje te odblaski, to ciężko określić, w którym miejscu jest śnieg, a w którym już zaczyna się lód. I przy szybkiej jeździe zaczyna się to robić już niebezpieczne, bo ciężko to wtedy ocenić.
Okej. Z racji tego, że jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy, może kilka słów o okularach korekcyjnych. Jakie tutaj są technologie, jeżeli chodzi o możliwości zastosowania?
To też cały czas się rozwija, także wchodzą nowe produkty. Zdecydowanie warto zastanowić się nad tym, żeby przede wszystkim przyjść do nas i zbadać wzrok i wtedy możemy przedstawić jakąś ofertę. Mamy dużo takich sytuacji, że ktoś do nas napisze maila, czy na Facebooku, czy zadzwoni nawet właśnie z pytaniem o konkretny produkt, ale ciężko jest.
Przy okazji się umówi na wizytę.
Tak, ciężko jest bardzo w takim skrócie określić, co będzie na przykład ciekawe dla danej osoby, czy odpowiednie, bo tych produktów jest właśnie tak dużo. Jeszcze te wszystkie elementy można dowolnie konfigurować, więc możliwości jest tak naprawdę nieskończenie wiele.
Na taką najwyższą w tej chwili możliwością jest konfiguracja indywidualna, czyli dopasowanie jeszcze dodatkowych parametrów indywidualnych, takich jak odległość oprawki, już konkretnej oprawki od twarzy, od oka, czy kąt nachylenia tej oprawki do twarzy. Także to warto wziąć pod uwagę, wtedy te soczewki są bardziej spersonalizowane.
Co powinno zaniepokoić i zwrócić uwagę, żeby się skłonić i umówić na wizytę do salonu na badanie wzroku?
Co 2 lata tak naprawdę wypadałoby po prostu pojawić się na badaniu niezależnie od tego, czy coś się dzieje, tak.
Kontrolnym.
Więc nawet jeżeli wszystko jest w porządku, to warto do nas zajrzeć i po prostu sprawdzić to. A jeżeli coś się dzieje, no to jak najszybciej i wtedy nawet jeżeli po prostu jest jakieś pogorszone widzenie, czy wydaje nam się, że jest trochę gorzej niż było, to warto po prostu przyjść, sprawdzić to. Jeżeli coś się okaże, że jest coś jakaś taka jeszcze ewentualnie sytuacja z jakąś chorobą, czy cokolwiek się będzie działo, to wtedy skierujemy do okulisty, ale najważniejsze to przyjść tutaj do nas i dowiedzieć się, tak.
Porozmawiać, ewentualnie skonsultować to, co niepokoi.
Tak jest.
A czy tutaj trendy modowe są spójne z tym, co jest w świecie okularów przeciwsłonecznych?
W korekcyjnych?
Tak.
Tak, chociaż tutaj jest jeszcze duże pole do popisu, że tak powiem, dla takich klasyków, bo jednak dużo osób ma jedne okulary korekcyjne i chcą, żeby pasowały do wszystkiego, tak więc musi to być troszkę bardziej stonowana opcja. Okularami przeciwsłonecznymi zazwyczaj chcemy trochę bardziej poszaleć.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Myślę sobie, że dużo rzeczy wyjaśniłyśmy naszym widzom. W moim odczuciu świat przestrzeni salonu optycznego to przestrzeń nieograniczona. Także cieszę się, że się spotkałyśmy. Państwu dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za 2 tygodnie. Do widzenia.